Przedmowa. Książkę tę należy czytać z pominięciem fałszywego konstruktu, jakim jest dualizm. Taka instrukcja to z pewnej perspektywy marzenie i truizm w stylu należy szanować życie. Ujmę to więc prościej. Całą treść tej książki można streścić w jednym zdaniu. Dualizm, czyli wiara, że coś jest dobre lub złe, to iluzja, ponieważ coś może jedynie służyć lub nie służyć życiu. Nie przejmuj się, jeśli po przeczytaniu powyższego zdania cię nie oświeciło. Wystarczy, że dopuścisz poniższe założenie. Jestem w tej książce zegarmistrzem. Zajmuję się w niej przeglądaniem części zegara, które są moimi wspomnieniami. Nie oceniam w książce części zegara, czyli wspomnień, przez pryzmat dualizmu, to jest dobra i zła. Szaleństwem byłoby przecież, gdyby zegarmistrz rozbierał zegar i mówił o każdej części, że albo ją kocha, albo nienawidzi. Jako zegarmistrz jedynie rozbieram ten mechanizm i pokazuję, jak działa. Czyli pokazuję, które jego części służą życiu, a które nie. Wystarczy, że będziesz przypatrywał się przez ramię, jak kolejno rozkładam mechanizm, a w pewnym momencie zrozumiesz, jak działa całość. Poznasz, co służy życiu, a co nie. Może rozbierzesz własny zegar wspomnień i znajdziesz w nim mechanizmy, które nie służą życiu, wpływając na nie do dziś. Nie da się ukryć, że zegar może składać się z setek elementów i jego naprawa może nie należeć do najłatwiejszych. Ta misterna robota może wręcz przyprawić niecierpliwych o mdłości. Jednak lata różnych doświadczeń to drobinki wpadające w mechanizm. Pojedyncze są małe i lekkie. Gdyby czyściło się je na bieżąco, wystarczyłoby delikatnie dmuchnąć, a z łatwością odpadłyby. Zbierane przez lata potrafią zablokować mechanizm. Każdy sam może ocenić stan swojego mechanizmu. Z mojej perspektywy mechanizmy świata, ludzi czy biosfery w większości leżą i gniją w błocie od dawna, porozrzucane na cztery strony świata. Jednak pamiętaj, że nie oceniam tego, czy to dobrze, czy źle, ponieważ zupełnie niepoczytalne, by zegarmistrz kochał lub nienawidził kolejne elementy mechanizmu.